What the f... Co? Dobra, nieważne. Kolejny portal. Ja już nawet nie żygam po tym, jak jestem...
Ej, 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 czekaj. Ty inaczej wyglądasz.
Co? What the f...
Inaczej?
Fajnie.
Szkoda, że nigdzie nie ma lustra, to byś zobaczył.
O fuck. Co się ze mną stało?
Dobra, potem zobaczymy. Tak, możemy zaklęcia.
Dobra, a co to za... No, dobra, no co?
Nie wiem dlaczego, ale mi się kojarzy, ale dobra. Postaraj się iść za mną. Czekaj. Usunę te dwa klocki. Wyciągnę z plecaka mój kilof. Niezawodny. Dasz radę?
Słucham, co ja mam?
Ach, nieważne. Dobra. I chyba chodź tędy. Tak, chyba tędy.
Kurde.
A. Ja jestem do czegoś takiego przyzwyczajony.
Odezwał się kot.
Czekaj, bo te drzwi są jakieś dziwne. Ugone. Okej. No i kolejne. Pomożesz mi zniszczyć te drzwi?
Dlaczego one są takie... Tu się coś pali.
Gdzie? Czekaj.
Wbijaj na górę.
Nie, nie, nie wbijaj na górę. Czekaj, gdzie się pali?
Tu, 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 tu.
A to chyba wiem, co zrobić. Czekaj, odsuń się, odsuń się. Kurwa. Nie tych drzwi. Dobra. Nie lubię wody, ale musisz.
Yeah, dobra.
Fuck yeah. Tak, nie lubię teraz drzwi. Muszę wyeliminować wszystkie drzwi.
U.
A, łatwiznę.
To jest...
Czekaj. I może ja to zrobię pierwszy.
Dobra, spoko.
Ech, czekaj. Trochę sufit przeszkadza. Tak, chodzę po ścianach. Dasz radę?
<clears throat> Tak, dam radę.
Dobra.
Kurde,
I...
uderzyłem w sufit. Dziwne.
Słuchaj. Wiesz co? Jeśli to przejdziesz, to będziesz... Dobra, przeszedłeś. I czekaj. Odsuń się, odsuń się. Muszę się rozpędzić.
Fuck yeah. Uważaj tutaj trochę. Yeah. Jesteśmy pro. Dobra, spoko. Może ja zrobię pierwszy? Bo że zrobisz swojego. Albo dobra.
Ja.
Czyli spadniesz? Dobra. Chociaż lol. Dobra, to jest dziwne.
To jest akurat bardzo dziwne.
To akurat jest super mega dziwne. Wiesz co, chyba tutaj nie musisz. Patrz, patrz. Nie wiem jak ty, ale chyba ktoś to przechodził już.
O.
Chodź, chodź przez tą wodę.
No. Lapis lazuli. Ładnie. Aha.
Dobra, tutaj będzie trochę trudno. Kurde, to jest niedokończone.
Czekaj, pokaż.
Dobra, już nieważne.
Tutaj pewnie by była drabina czy coś takiego.
Albo kolejne szkło. Wiesz co?
Co?
Chodź tu. Gdzie ty?
Tu.
Tutaj chodź. Tu. Tutaj jest droga dalej. Idź tędy i uważaj trochę. Lepiej spadnij na cztery łapy. Na cztery ręce. Tak jak ja. I...
Ja mam dwie ręce.
Aha. Zablokowane? Spoko.
Może ktoś nie chciał, żeby ktoś więcej to przechodził.
Może.
Dobra.
To czekaj, ułatwię to sobie. Wiem. Możesz sobie zabrać ze mną to. Chociaż nie. Czekaj, czekaj.
Ała, kurde!
Wiesz co? To chyba nie jest dobra droga. Chodź, chodź tu. Chodź tutaj, okej?
O fuck. Wpadłem do wody, wpadłem do wody.
Wow.
Woda.
Tutaj, tu.
Wiem, widzę cię.
Wow. Wow. Wow, wow. Wow, wow.
Wow, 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 wow.
Wow.
No, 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 no.
Chyba wiem, jak to zrobić.
Czemu nie?
Tutaj też lepiej spadnij na cztery łapy. Tak jak ja. Fuck it.
Ui. O. No, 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 no. No, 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 no.
Press button for diamond. Czekaj na mnie. Czekaj.
Oh, what the fuck. Palę się w lawie.
A ja to przeskoczyłem.
No i super. Ech.
Ej, nie wiem jak ty, ale chyba jesteśmy... Nie, to nie jest to samo miejsce. Czekaj, nie ruszaj się przez chwilę.
Ej, ja mam inny ekwipunek niż przed tym, jak wyruszyliśmy. What the
Aha, dobra. Zaklęcie teleportacji i uważaj, tu.
Świnki.
Wracaj tu.
Dobra.
I suń się, suń się. Nie, nie tam, bosche. Tam. O, za pierwszym razem. Uff. Uff. I fail. Dlaczego nie? Da.
O, fuck.
Fuck. Wiesz co? Nie chcę tego przechodzić. Wiesz co? Może się rozejrzymy gdzieś.
Tak, bo to jest wszystko zniszczone. Ogólnie chyba Endermani tutaj byli, czy co?
Ej, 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 ho, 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 tu, ho, tu, ho, tu, ho, ho, tu. Kurde. Co? Czekaj, bo coś mam z nogami. Tak, a dobra, nieważne. Otóż.
Ty. Ej, patrz.
No widzę, widzę, widzę. No widzę, ale patrz tutaj, tu.
Ojeju, TNT i reszta taka.
Ej, mam miecz.
A ja mam...
Ej, chcesz miecz?
Nie, ja mam żelazo. Dobra, dobra, daj.
Ale... Ale... Dlaczego ty masz stalowy? Dobra, masz tutaj... Diamentowy.
Dziękuję, teraz mam lepszy osprzęt. Uuu, portal.
Jest? Proszę?
Portal.
A no.
Może go nam
Kurde.
Yeah. Wygląda co najmniej ładnie.
No ładniej niż tamten.
Uuu, what the Nie, za nim nic nie ma.
Ej, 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 chodź. Ej, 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 chodź tutaj, za ten portal.
Netherrack. Uuu. Sweet.
Coś trochę to... Wiesz co? Trochę się tutaj tego boję. Dobra, wracaj, wracaj.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Kwiatki. Ui.
Co?
Kwiatki tutaj są.
Zostaw te kwiatki, to pewnie jakieś przeklęte. Czekaj, bo...
U, wodospad. Fajnie.
Ej, chyba mam coś nie tak z nogami, bo nie mogę biegać. No, coś zjem.
Jesteś dziwny. Ty nie umiesz biegać.
Dobra, dobra. Chyba z głodu.
Chociaż... Ej, jak myślisz, przyda nam się świnka? Do jedzenia?
Ja mam dużo mięsa, 60.
Ej, mam 35 upieczone, ale zabiję świnię.
Gdzie ty jesteś? Uuu.
Za to zakręciła się przy dziwnym portalu. Ona była podejrzana. Dobra, wracaj tu, bo jeszcze Endermany się...
To był osłabiony pigmen.
Aha.
To pewnie tak.
Chodź tu. Już się bałem, że jesteś... że to jakiś szkielet, bo naprawdę trochę inaczej wyglądasz.
O kurde, mam czerwone oczy. Mam podręczne lusterko i jakieś... Ty. Nie.
Ej, tutaj jest woda, tutaj jest woda. Woda jest.
Ale po co? No i co? Czekaj, zniszczę ten portal.
Żeby
Patrz, mój kilof jest taki silny.
się przejrzeć.
Patrz, mój kilof jest taki silny.
No.
Ha!
No tak. Zniknął.
Już mój kilof jest taki silny. Ha. Też nie mogę biegać.
Ej, ale on zniknął. Ale on zniknął.
No właśnie, ja to zrobiłem kilofem. Lepiej go zgasić.
To rozpalić go znowu? Potem? Czy potem?
Możesz, ale raczej potem, bo raczej nie będziemy jeszcze do niego wchodzić. Potem.
Słuchaj, słuchaj. Teraz, po naszych przygodach, już niczego się nie boję.
No dobra. A, to chyba trzeba go rozwalić. To znaczy trzeba rozwalić to. To coś.
No. To chyba przez...
Ui.
To chyba też przez... Dobra. To na trzy. Raz, dwa, trzy.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Ui, ho. O, ja ginę z głodu. Głodny, nie.
Ej, ej, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj. Gdzie ty jesteś?
Dobra, już jestem, już jestem.
A. Ej, to jest to samo miejsce co poprzednio.
To jest... No.
Nether jest dziwny. Nether jest dziwny, naprawdę. Nie odkryłem tego teraz, ale on jest coraz dziwniejszy.
Nie. No.
Ciekawe, ciekawe dokąd trafimy, jak teraz wejdziemy przez ten portal. Pewnie do nowego jeszcze świata.
No, a albo wrócimy do tego samego, lecz w innym miejscu.
No, może tak być, bo wiesz, ja straciłem twoją książkę o wszystkim, o świecie. Chyba, czekaj, pamiętam chyba tą.
Straciło się?
Pamiętam chyba inkantację. O, jeśli dobrze ten... To...
A.
Inkantacja to 340. Numer 3. Mam książkę. Ui, nowa książka. Czekaj, to może... Kurczę, ja się boję tego portalu. Ja tego portalu się boję i... Niszczę go. Dobra, zniszczyłem.
Czekaj. Ej, zobacz. Przecież tutaj ostatnio byliśmy, co nie?
No.
I chyba trochę się nasz świat zmienił, ten nether. Patrz tam w dół. Czekaj. Ja wezmę z rozbiegu. Fajne.
Dobra.
Chciałem być fajny, ale dobra.
<laughs> Ale ci nie wyszło, a wyszło jak zawsze. Dobra. Wchodzę tam.
Dobra, ej, czekaj, czekaj, na 3, na 3.
Raz, dwa, trzy.
Raz.
Raz, dwa, trzy.
Trzy.
Wow, what the
Kurde, kurde, ja spadam. A.
To było interesujące, dziwne i głupie.
Gdzie my jesteśmy?
No właśnie też się zastanawiam, wiesz? Ja ślepy zaułek, nawet tam nie idź. Tak o...
Nawet ten świat trochę znajomo wygląda.
Ta.
Ty, kurde, normalnie morze lawy, ale dobra, spoko. Czekaj, czekaj na mnie, bo ja już nie jestem taki młody. Zapomniałeś?
No nie, zapomniałem. <coughs> Dziadku.
No nie aż taki. I teraz ty wyglądasz jak dziadek.
No tak. Tu się zgadzam. Cóż to było za wzdychnięcie, dobra. Tu jest lepszy parkour. Naturalny. Iha.
Chyba jednak
Co? Co? Bo...
musimy chyba trochę jednak zamówić.
Dziwne, zanik pamięci, ale już się przyzwyczaiłem.
Ej, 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 zawróć tutaj. Patrz, patrz, co tutaj jest.
Diament!
Czekaj, czekaj, bo... Musimy zniszczyć lawę. Znaczy cię zagrodzić lawę, by przypadkiem nie wpadło. Lecz oczywiście ty musiałeś wszystko na szybko robić.
No. Podnieciłem się diamentem.
Ja stawiam pochodnie.
Ty. Pod siebie.
Co?
Pod siebie stawiasz pochodnie. Uuu, nie myślałem, że jakaś jaskinia. What the fuck, lava?
A ja może jednak zacznijmy...
Co?
Może zacznijmy kopać pod górę?
No możemy. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tutaj ustawię drabinki.
Tylko że wiesz, jak będziesz już... O, wiesz co? Nawet lepszy pomysł niż stawianie pod siebie klocków.
No. Stawianie pod siebie klocków to jest taka alternatywa. Uuu, no i jaskinia, czemu nie?
No. Jest. Ej, czekaj, bo...
Dobra.
Wróciło. O. To było dziwne. To było naprawdę dziwne.
Czekaj. <coughs> Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Dobra, jeszcze.
Wyjdź stąd.
Dobra.
Dobra, albo dobra, nieważne. He?
No.
No, no, wyjdź stąd.
Dobra, czekaj. Już wychodzę, wychodzę. A kurde. Dobra, ja to zagrodzę.
Dobra. Jestem kretem.
Dziwne. Twój kilo wydaje się taki magiczny, ponieważ wiesz, tak łatwo teraz niszczy rzeczy. Dziwne.
No bo on jest magiczny.
A, ten cały świat jest dziwny.
O ile dobrze pamiętam, wziąłem go ze skrzyni Fajaka. Weź zejdź.
No właśnie próbuję.
Boże.
Czekaj. Ej, weź mi pomóż rozkopać tutaj. A, dobra, już nieważne. Idź, idź przodem, dogonię cię, ale rób trochę... A, dobra, nieważne. Ej, brakuje jednej drabiny. A, mam nawet jakieś drabiny. Spoko.
Dobra. No i znowu jaskinia. What the fuck. Ale nie,
Padł.
żadnego złego czegoś nie ma. Więc...
I żadnego zwiedzania.
No. A w ogóle...
A mi zostało...
Ej.
Co?
Nie, nic. Nic. Kiedyś ci może powiem. Jak się stąd wydostaniemy.
Dobra.
O, what the fuck.
Spoko. Co?
Ej, ej, utknął mnie. Ej, weź zrób mi miejsce dla mnie.
Czekaj, ja sobie zrobię. Kurde, nie mogę. A, wyjdź ze mnie, wyjdź ze mnie. A. Co?
A ja nie mogę. Dobra, już nieważne, już nieważne. To lol, dobra. O, dobra, zrobiłem dla siebie miejsce. Uff.
Dobra.
Będzie taki nasz postój. Będziemy robić taki mały postój, gdzie też postawimy pochodnie. Tak na wszelki wypadek. Weź się suń, to coś wyrzucę.
Dobra.
Czego już nie chcę. Nie no, nie wiedziałem, że ogólnie mój plecak ma tyle rzeczy.
Dobra, ja idę na górę.
A ja stawiam za sobą czasami pochodnie.
Klocki.
O, ej, ty,
Kurde, myślałem, że klocki.
ej, spadł tutaj gravel. I nie mogę teraz przejść.
No bo ja go przekopałem.
Czekaj.
<gasps> Teraz już jest powierzchnia. Dawaj, dawaj na górę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, bo w ogóle tutaj jest gravel. W ogóle, naprawdę. Nie da się przejść. O.
Widzę twoją facjatę. Ale teraz wyglądam sexy.
A ty...
Co?
Dobra, czekaj. Wezmę sobie łopatę. Będzie mi łatwiej trochę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie tepaj mnie. Dobra, spoko. Już nieważne.
Ja to rozwaliłem jakby co.
O! Dobra.
Ja, powierzchnia.
Jesteśmy na powierzchni. Dobra, ta powierzchnia trochę dziwnie wygląda, ale dobra, da się wytrzymać jakoś.
To jest śnieg. Ui, bijemy się na śnieżki.
Nie. Słuchaj, to jest poważna sprawa teraz.
Wiem.
Gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię.
Ui. Jak się robi śnieżki?
Wiesz, że nawet nie wiem. Dobra, ho.
Co? Gdzie, jak? Gdzie? Nie widzę cię.
Daj.
Teraz już jesteś.
Tu.
Dobra, już widzę cię. Widzę cię. I see you.
Uważaj tutaj dziura. Dobra. Ty.
Dobra, ej,
A dobra, nieważne.
to co teraz robimy?
No.
Bo nie ogarniam. Co robimy?
Ale czekaj, tam było coś jakoś rozbudowane, lecz zniszczone. To może znajdziemy gdzieś inne?
No.
Te szkielety się tam... Szkielety tam płoną. Gdzie szkielet tam płonie.
Dawaj je. Dawaj, dawaj, dawaj je. Dawaj, dawaj, dawaj.
Płonie tutaj.
Wezmę trochę jedzonka.
Za chwilę dym. Dobra, dobra, już zabił. Ej, już się zabił. Dobra. Chodź tu. Ej, kurde, on do mnie strzela.
Ho, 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 ho. Widzisz? To jest, nazywałem to metodą na chama. Czyli napierdalam jak wlezie.
Cicho bądź. Ty, kurde, nie mam strzał.
Tam leżała jedna.
No ale dobra. Mam teraz jedną strzałę tylko.
Ej, słyszałem kogoś.
Wiesz co?
Ktoś tutaj jest. Ktoś tutaj jest, słyszałem kogoś.
Aha.
Jakieś głosy. Słyszałem. Wow. Ty, dom!
Czekaj, nic nie widzę.